Sława Jezusu Chrystu. Olubplene sessy te braty. Choczemy ośgodnie rozdomowaty pro nebo, pro carstwo Boże, pro raj, jakiej hospoć Boch promouwaw dla nas. Inni ludzie są wątpliwi, czy na prawdziwie życie wieczne istnieje. Inni ludzie nie wierzą, że jest życie po śmierci. jaki myślą, że przychodzi śmierć i już wse i już wse się kończy. Ale Господь Ісус показує нам, що існує життя після життя, що існує життя після смерті. Це трошки нагадує цю е, ситуацію, коли ми були. Під серцем своєї матері. І є таке оповідання про близнюків, які під серцем своєї матері, і один віруючий, другий невіруючий. І невіруючий питає цього віруючого. Ти насправді віриш, що. po narodzenia, będziemy żyć, że šo, coś tam istnieje, a mówi, kaza, zwięzno, że tam późna narodzenia, będzie życie, że šo, coś ma je być. nie może być, Każe nie Na pewno nic nie ma bo jakby wyglądało, to inne życie. A wierużykarze, no ja to nie znają, ale ma być, będziemy chodzić swoimi nogami, będziemy jeść swoim rotą. nie takiego nie będzie, to że już wiesz, taka krotka, to nie możemy chodzić i my cały czas zależy, od tupowny. Jaka nas goduje utrzymuje nas przy życiu. A wiruszy nie zdaje się i przekonuje. I każe, że ojca jest mama, jaka opiekuje się nami. Ale wiruszy każe, jaka mama? Ja, żeż nie wierzę w żadną mamu, bo ja nigdy nie baczyw. Jak się nie zobaczył, to nie istnieje. a ludzi że ja czuję głos mojej mamy, kiedy ona śpiewa, ona coś mówi, inni ja kiedy ja wyczuwają, kiedy głądać nasz świat, bo my tutaj dla tego, żeby protuwać się do tego życia po narodzeniu. I taka rozmowa pod sercem materii tych bliźniaków odbywała się. I może i też, kole my byliśmy w materii, może my myśleliśmy, że to wszystko, że będzie narodzenia i wono zawerszyć nasze istnienie. Ani nie wyjawiło się, że my, żyjemy tu na ziemi ale znowu te nasze życie na ziemi ono ma nas przygotować do czego innego życia ludzie karuć nikt jeszcze nie powertawsia z tego świata jakżeż możemy znać czy nas coś istnuje a na sprawdzie Povernął się z tego świata Jezus Chrystus przez swoje wskrzeszenie win zaswitczyw co jest życia po śmierci. Jak ono wygląda? co tam jest? Biblia nas naucza, że Bóg tak niewiarygodne sprawy dla nas przygotował że nasz rozum czego nie zrozumie, że dla nas to będzie wielkim odkryciem, wielkim zjurpryzą. Święty Apostoł Paweł do Koryntian zapisał takie słowa: nie oko nie baćczyło, nie ucho nie czuło i w ludzkie serce nie uwiszło te. Co Boch próbuwał dla tych, kto Jocho lubić? Tak, dzisno C Cze... dla nas, choć Spód tak wielki dary. Siata siostra Faustyna też była w niebi i ona zapisała w swoim szczeniaku tak. Сьогодні духом Я була в небі та оглядала ті невимовні красоти і щастя, що чекають нас після смерті. Бачила, як неустанно віддають честь і хвалу Богові усі створіння, та яке велике щастя міститься в Богові і проливається на них. Ош... ошасливаючи їх. І всяка хвала та честь від ош... ошасливаючих істот повертається до джерела та входить у Божі глибини, а створіння споглядають внутрішнє життя Бога, Отця, Сина і Святого Духа, котре ніколи вони не збахнуть і nie Też to źródło szczęścia jest niezmiennym w swojej sutności prote je zawsze nowym z niego strumenić szczęścia dla wszystkich kiedy my naród się, to w nas zawsze i postojno je Pragnienia ja, być szczęśliwym. Każdy ma to życzenie. Nikt nie chce być nieszczęśliwym. I oś tam, kiedy dojdziemy do Boga, kiedy dojdziemy do Bożego carstwa, tam czeka nas pełnota szczęścia. I my taki różnorodni, i my, to człowieki, rżymki, jezuczajno różni, ale Boch perepownyć nas swoim szczęściem. Te na ci e, sklanki na ciomowietari. Wody na Wodoju, One pełne, ale one różne. I tutaj już w zasadzie... No nie można więcej... dolity wody. Bo nie pomieści się to Ale one na ni, urze już nie wlewają. Tak samo i my. Różne... Ale będziemy přepovnieni Bożym Bohodaciu, Bożym szczęściem. Skilki szczęścia możesz otrzymać, skilki z Skilki w tobie może pomieścić się Bożej łagodacji, Bożego szczęścia? O tam w niebie my w serce otrzymujemy. W niebi ludyna mm. będzie Bohom przemieniony, będzie tak piękna, że nigdy by takimi pięknymi nie było tu na ziemi. Od razu do świętej Terezy z Awili przyszła z nieba świata Агнеса. І свята Тереза записала, що свята Агнеса сяяла таким світлом і така була прекрасна, що на початку я подумала, що прийшла до мене присвята Богородиця. А це була тільки свята Агнеса. І ось в небі будемо повністю. Przemienieni. Jak dojść do nieba? Co szczo zrobić, żeby być w niebi? Święta Faustyna dodaje, że ona pomityła, że w Bożych oczach najcenniejsza jest nas sprawa. Najcenniejsze w Bożych oczach jest lubów, lubów, Lubow, i jeszcze raz lubów. Oż jeden akt lubowi może wpłynąć na całą wieczność. Odna żinka, jaka żyła grzno, odno razu. Ona spychnuła się i wpała pod pociąg. Pociąg już nabliża się, i ona widzi, że zamyć, wona wtraty życia. I wtedy w swoim sercu ona modli się do Gospody i każe, To nawet i dobre, Gospody, że ja zginę, bo już nie będę Cię obrażać i w ona c skazała z taką lubowiu, że co Boch prejnia do nieba, tak buwa kory je lubow, ale kory nie ma lubowi, a nawet i morzuć być buty prekrasni wczynki zowni, to wseż také wonno nie wpuścić nas do nieba. I Maria Simma, mistyczka, jaka miała dar, że do niej przychodziły dusze z czysti rozpowiada, że w tej czas pomerł jeden człowiek, jaki często chodził do hramu, modlił się, i w tej czas też pomyraje odna żinka. Pro jaką ludzie znały, że ona w młodości wczyniła abort. I wody, i ludzie przyszli do Marii Simy i mi pytają, zapytaj dusz czystelysza, gdzie znajduje się człowiek człowiek i gdzie znajduje się ta žinka? I przez jakiś czas. Duszi, z szczystiliści, skazały, że co ciążinka użyje w nebi, a człowiek, że w pokutuje za swoich rych. Ludzi seła oburzyły, z i każdy, ta nie może buty to, coś ty e, przeputała. Zapytaj jeszcze raz. I jeszcze raz zapytała i dusci. Z czystym świeżym że żinka skoiła swój chrich, ale ona pokutowała, ona szkodowała, ona opakowała ten chrich i szczero, z miłością przepraszowała Ojca Boha. Natomiast ten człowiek, który chodził do chramu i modlił się, ale kiedy win wyszedł z schramu to win obgwarowywał innych ludzi krytykował pokazywał palcem a ona baczyły ona to y, takie rzeczy choworyć i, i, i żywe i, i tak i tak nie było w nią lubowi. I bez lubowi ludyna nie może wejść do Bożego Carstwa. na jest ważliwa ważna przed Bogiem, że ona wyrysuje naszą wieczność. Ulubione Sesy, ta bracia, kiedy my przychodzimy w ten świat, to metoju naszego życia jest niebo. My dla tego przyszły, żeby tutaj się do nieba, do Bożego Carstwa, żeby ty do Bożego Carstwa. To jest meta, to jest sens naszego życia. I Bóg jest tak dobry i miłosierny, że cały czas, win, turbuje się pro nasze spaścienia, to, to pro niebo, żeby my nie zagubili swojego życia. I to dał nam nawet prekrasne taństwo, jakim jest spowiedź, gdzie możemy zależeć od swoich rych, gdzie możemy otrzymać oczyszczenia. Bo ono oczyszcza, oczyszczuje, bo ono widnowuje nas, odnawia naszą ducha Święta Bernadetta z Subiru jaka w Lurdzi mała dar, że zobaczyła i kiedy przyszła do swojego nastojatela żeby mu powiedzieć, że ja zobaczyłam przyswiatu Borodycu Marię, to zwyczajno ten świadczony zasumniwawsia się i nie powierzył. Jakżto jisto ty baczyła Bogorodycu, każe swiaszczennik, to chaj Bogorodyca skaże moich rychy. I pochodziła stacja ta Bernadetta i przez niejaki period czasu przychodyc znowu do tego swiaszczennika i Każe tak, bo Rodycja skazała, że Boch zabów urzęt twoich rychy, bo wyspowidani, bo kiedy idemo nas spowiedź, to otrzymujemy probaczenia wid Bocha, otrzymujemy oczyszczenia. Tak, Ty do nieba. To nasza maria, to nasza meta. I ulubione Sesy, braćo, żeby wejść do nieba, to trzeba też bażać, trzeba ojciec, osy... boroty się za niebo. Każdego dnia trzeba nam. Кожного дня здобувати небо, бо кожного дня ми будуємо, можна так сказати, свій дім у вічності. Ісус Христос сьогодні в Евангелії говорить, що Він іде протувати нам житло у небі, і Він нас там чекає. ojc własne każdego dnia my też budujemy swoje żytło w domu świecie. budujemy żytło u niebi. Od narzinka mała son, że naczep to ona pomerła i do niej przychodzi aniel, bierze jej za ruku i prowadzi do nieba i pokazuje jak w niebi żyją ludzie i baczyć w ona piękne domy baczyć pałacie, złote i tam każe anгел żyć światli żyć ci jaki w niebie ale oni dalej, dali się darować centrum i domy stać biedniejszymi biedniejszymi i na koniec one zatrzymują się przed taką biedną chatynką i każe, anioł a to twój dom, w jakim ty będziesz żył całą wieczność. I oburzyła wtedy ta żona i każe, jakżeż tak, inni od piękne pałacy, złote domy, a ja taką chatynkę będę I anioł pojaśnia: wybacz, ale z tego, co Ty nam odprawiała z ziemi do nieba, niczego innego nam nie wyjszło Tobie pobudować. Bo z każdego dnia nasze dobro, nasza lubow, nasze wczynki, nasze myśli, one idą do nieba. Dobro idzie za nami. I oś z tego, na to, można skazać, buduje się nasza wieczność. I każdego dnia albo my nabliżajemy się do nieba, albo na wpakę wydalujemy się od nieba. To od nas zależy. Ulubione w sensie, jest braty w ta do jaką ludziom zdaje się, że wystarczy Бути доброю людиною. Вистачить зробити якесь добро, і воно нам дасть уже право на небо. Але це є Єрес. Це єрес, бо не вистачить бути тільки доброю людиною. Так само, як єрес є те, що всі релігії. Одинакові, що всі релігії провадять до Бога, що всі релігії провадять до неба. Це є єресь, це неправда. Бо тільки Ісус Христос є брамою неба, тільки Він є єдиним Спасителем. І так як сьогодні було сказано в Євангелії, що Jezus Chrystus ma władu władzę od Ojca. Bez wiery w Jezusa Chrysta, bez wiery w Boga, nie można iść do nieba. Jest tak, tak, że musi być wiara, i także Jezus każe, kto uwierzy i kto Охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, не буде спасенний. В Євангелії Святого Марка 16, 16 розділ про Це нам говорить, тобто небо ми можемо осягнути, але тільки завдяки Ісусу Христу. І тільки Він відкриває нам. bramą nieba, win, tak jak wskazał Ewangelista Toho Joanna, win jest do do Bożego Carstwa i win bramuju do Bożego Ocarstwa. Ulubione sesy ta bratem, trzeba nam bażał nieba każdego dnia, Haj tucha za nebem bude w nas i tomu bażaju wam nieba i wam i sobie, szczob my, koleś si z w niebi, szczob my osiachnły carstwo Boże i bóle tam, de swiati, de Bogorodyca i Gospodź Boch. amin.